Kannst du sehen. Die Leute schuften sich da abartig für die Reisfelder. Das ist Wahnsinn. Hello. A my jedziemy do tej świątyni tam z tyłu i pobłądziliśmy jak zwykle, bo nie słuchamy się nawigacji.
A tu się suszy. Wszędzie. Józef stoi. Pasujesz dzisiaj kolorystycznie do ryżu. No i jedziemy sobie dalej taką dróżką.
Wow. Ciao. No jesteśmy tutaj w Wietnamie przy głównej drodze i znaleźliśmy takie fajne poletka ryżu. I on już, bo dużo pól jest dopiero tyle, co zaoranych, nie fajnie wyglądają, są tylko zalane wodą. Ale ten ryż wygląda cudownie, ta zieleń, ja nie mogę, no coś niesamowitego. I takie mam poletka z tyłu.
Wow. One są stopniowane, bo oni tutaj doprowadzają kanałami, w boku jest rzeka, wodę i tam zalewają. Widzieliśmy gościa, który po prostu powoduje, że zalewa. Patrz, ile trzciny cukrowej wiozą do cukrowni. Za mną. I kolejny tir jedzie. Zawsze tak trąbią. Tyle trzciny wiozą do cukrowni. Bo też żeśmy ją mijali. No, jesteśmy w takiej wyższej partiach gór. Muszę tu uważać, bo węże są. Wczoraj żeśmy znowu widzieli jednego. Jak się tak zjedzie z głównej trasy gdzieś tam ten, ale te pola są cudowne. On jeszcze nie wykształcił tych źdźbeł. No wygląda jak taka trawka, no zalany wodą. Nie zawsze mocno. No tu jest na przykład więcej zalany wodą, nie? Więcej jest zalany wodą, bo idzie się tu taką dróżką polną jak u nas. Tylko że ryże rosną zamiast zboża. Zboża tu się raczej nie uprawia. No mewy i dużo też jest tych czapli. Tam z tyłu są cała masa czapli takich białych fruwają. No i tysiące motyli. No od tej kamery to mi będzie ciężko, ale no tysiące motyli tutaj jest. Wow. No fruwa. Także piękna okolica. Jesteśmy teraz w środkowym Wietnamie. To pole z tyłu, jakie żółciutkie. I podejrzewam, że to już jest dojrzały ryż, a troszkę dalej jest taki jeszcze. Musi dojść. Jak se zejdę do tych węży i tego syfu, bo syf też jest, że źdźbło. No. Wygląda jak nasze zboże. Nie, suchutki już jest, taki fajny, suchy. No i pięknie wygląda, prezentuje się przy tym niebieskim niebie, no. Można robić tysiące zdjęć. Tak wygląda. Ślimaki na nim też żyją. Już takie kłosy i te kłosy chyba też troszkę obsychają, nie? I tak wygląda niedojrzały jeszcze. Piękny jest, taki zieloniutki, no. No coś cudownego i dwa rodzaje. To sezonuje chyba, to różnie sadzą, nie? Pomiędzy są takie miedze i kanały. Tu jest szlauch i normalnie przepuszczają wodę, podejrzewam. Przepompowują, bo on musi troszkę stać w wodzie. Tu mam jeszcze, za mną jest taki kanał i przepompowują po prostu wodę z pola na pole, bo one w zależności od tego potrzebują różnego rodzaju nawodnienia. No coś cudownego. On jest prawie mi do pasa, ten. To pole, a dwa rodzaje ryżu.
Myślę, że zaskoczę Was informacją, że w Wietnamie wcale nie je się aż tyle ryżu. Za to je się całą masę makaronu ryżowego, który suszony jest w wielu miejscach. Można go zobaczyć rozłożonego na wielkich platformach czy takich koszach do suszenia przy drodze. Zdradzę Wam moją ulubioną potrawę z Wietnamu. Jest to zupa pho. I mogę ją jeść zawsze i wszędzie. Smakuje przepysznie, różni się dodatkami w zależności od miejsca, gdzie się przebywa. To najszybsze i najlepsze danie, jakie można dostać w Wietnamie. Pho ga i pho bo to zupa z kurczakiem bądź wołowiną. Coś pysznego do tego zawsze kosze sałaty i w tej zupie również znajduje się makaron ryżowy.
A jak na tym zdjęciu widać, nie zawsze praca na polu przy ryżu należy do nieprzyjemności, a wprost przeciwnie.
In Vietnam. Die ist im Betrieb. Jezu. Ja cię sunę, no bo to tak jest jak otwartym kaksy.
Szyba dźwigniętą.
Patrzcie, motyla złapał w kask. O, ja myślałam, że on chce mi tę zatokę.
Widać go?
No widać, widać, w uchu siedzi. Jo. O, motyla mamy.
Ale olbrzym.
Ale olbrzym, ja myślałam, że on odleciał.
Ale olbrzym, jaki fajny, no, wow.
Puścimy go.
A żyje jeszcze. O, przeżył kraksę z kaskiem.
Ja. Przeżył. Znowu miejsce.
No, a ja myślałam, że...
No po co mi dajesz?
No chciałam jeszcze tam tą zatokę pokazać.
No to potem tam stąd, ale tu też się da, no.
No czym? No tu się też da. No teraz mamy zakręty. No niby 200 metrów wysokości, ale dość tak, autobaną nie mogliśmy znowu jechać, chociaż żeśmy próbowali. Ile ważek. A tam zatoczka. Mam nadzieję, że mnie tu nic nie rozjedzie. Piękny widok na zatokę i masę kontenerowców, z tego co widzę, śmieci leżą.
Złapał motyla w pas.
No, Józef złapał motyla w kask. Ale wiesz, ile tu ważek fruwa? No i piękną pogodę tu mamy dzisiaj. No i mnóstwo ważek tam fruwa. Mnóstwo. No. I jedziemy dalej. Pomykamy w kierunku Nha Trang. Mam nadzieję, że będzie...
To są zalety tego, że nie możesz autobaną jechać.
No, nie możemy jechać, ale za to mam motyla w kasku. Nie w brzuchu, a w kasku. No, na razie.
Piękne krajobrazy.
No.